Siemanko widzowie, z tej strony Kurczak, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, no, dzisiaj zagramy sobie w Fortnite'a. Yy, wiem, że dawno nie było odcinków i to tak bardzo dawno, ale planuję do tego wrócić. Nie mówię, że odcinki będą jakoś regularnie, bo raczej nie do końca tak będzie. Ale myślę, że odcinki będą w jakichś odstępach czasowych, ale no będą. A więc y, jeżeli chcecie na więcej odcinków, no to pamiętajcie o łapce w górze i subie z dzwonkiem y, tam na dole i no i no, no i lecimy. Y, dzisiaj jest właśnie aktualizacja, ale od czasu, w którym nie nagrywałem, no to było jej dość wiele, ale mamy dzisiaj nową miejscówkę. Y, podobno to jest jakaś nowa grota, ja jeszcze nie grałem w, y, dzisiaj, a więc zobaczymy, jak ona wygląda cała. Yy, podobno jest tam mityk jakiś, a więc lecimy. Napiszcie też w komentarzu, jakie inne gry byście chcieli na przykład, yy, w których byśmy, yy, które mógłbym właśnie oglądać, nagrywać. Yy, yy, I czy chcielibyście na przykład, żeby na przykład Rekinek wrócił yy, na kanał, bo jeżeli tak, to dałoby się tak zrobić. Tylko pamiętajcie, napiszcie to tam w komentarzu, żebym y, był pewny, że tego chcecie. Zagramy sobie jedną gierkę, żeby tak pokazać, no chyba że wyłoży się od razu, na co jest bardzo duża szansa. Pewnie to jest taka nowa miejscówka i wiecie, i tam będzie tyle przeciwników, że wiecie, no. Będzie ciężko na pewno. Spróbuję chociaż odblokować tą miejscówkę, czyli wylądować, bo naprawdę to było daleko od res-, respawnu. Znaczy od busa, ale i tak myślę, że tutaj sporo osób może być. Mamy odblokowaną już tutaj miejscówkę. Co prawda nazwy miejsc są zepsute, tłumaczenie ich. Tutaj mamy N P C-ta. Sobie go odbierzemy i polecimy tam na dół, o, tutaj. Już widzę, widzowie, że jakaś tu się bitwa rozgrywa już. Mam plan ją zakończyć. Tutaj ktoś jest. Myślicie, że mnie zobaczy?
Gdzie on jest? Jak myślicie? Oj, sprawdza mnie. Czas wyjść z kryjówki. Gdzie on jest? Nie widzę go. Ja totalnie nie ogarniam tego miejsca, więc mam nadzieję, że... Albo i jeżeli go zobaczycie... Nie, ja nie chcę bić cię! Nie, nie, zostaw! Zostaw mnie! O, to jest ten boss! Tak w ogóle. Tak mi się wydaje, bo ma P M A. Zabił mnie nade'em. Dobra, zagramy jeszcze jedną rundę. Ale chcę najpierw zobaczyć, czy to był on. No zabij go, pająku! Zabij go, czekajcie chwilę. Najpierw obejrzmy, zobaczmy, czy to był on. Nie, to nie był on. No się nie dziwię, bo tak szybko strasznie padł. Lecimy z kolejną gierką ogólnie. No. E, jeszcze pro, właśnie streamy. Jeżeli kogoś będą właśnie interesować, to streamy też będą. E, nie wiem od kiedy, ale będą streamy na YouTubie. Muszę tylko parę rzeczy ogarnąć, a więc musi mi to chwilę zająć, ale będą streamy, y, może nawet niedługo. Pewnie będą na Twitchu, a nie na y, YouTubie, ale to już później wam powiem wszystko, bo to jest taki odcinek, wiecie. To się nazywa, gdzie to jest? Corven Cavern. Szkoda, że nie znam prawdziwej nazwy tego, bo, bo chętnie bym zobaczył. Tutaj sobie odbierzemy te wszystkie ukończone postacie, bo no, jest tego sporo. No i powtórka z rozrywki, będziemy tam lecieć pół mapy. Oczywiście. No w sumie to nawet dobrze, bo tam nie będzie pięciuset osób, chociaż i tak będzie dużo. No mamy nowy styl do opoki? Yy, tak mi się wydaje. Tak się ona nazywa. Yy, mm, do dziewięciuset, tak równo możemy zacząć lądować. Dobra już. Może być. Pamiętajcie także o tym, że yy, jeżeli jest ten słup u was, ale nie ma tam tego dzwoneczka, to wiecie, no nie będzie powiadomień, nie będzie odcinków. A więc to w sensie nie będą wam... No będą odcinki, ale jak będą odcinki, to nie dostaniecie powiadomienia, więc ja bym lepiej tam to wcisnął, tak wiecie, w, w razie czego jakby coś się pojawiło nagle. Wow!
Dobra, była równa walka. Uff, Jezu. W ogóle dawno nie grałem w Fortnite'a też. A więc ja mogę właśnie tak raczyć, jak to właśnie widzieliście przed chwilą. No to nie było zagranie mistrza, co prawda, ale... O! Czy ta pompa w ogóle... Bo ona podobno ma dostać jakiegoś nerfa czy coś? Wydaje mi się, że ona nawet inaczej wygląda, ale nie. Zagramy sobie tą zwykłą. Oni zabijają bossa! Cześć! Dobra, naura ci robię, bo zabijają bossa, a ja chcę akurat wypróbować go. A jak mi go zabiją, to będzie lipa. Nie? Widzowie? A więc lecimy szybko. Siu! Dobra, tam jest. Przynajmniej wiemy, gdzie iść. Na kucaku. Dobra, leży jeden. Tutaj szybciutko eliminujemy. Tutaj naprawdę, widzowie, są takie dymy. Może nie dla każdego z was, ale z racji, że ja trochę nie grałem w tą grę, jestem teraz strasznym nubem. Gdzieś tu są, gdzieś tu są, no wiemy to, widzowie. I mają tego P M A. O, tu jest safe. Schowamy się za drzwiami. Jest tam, idzie ty. Teraz cisza, widzowie. On ma chyba tego P M A. Mamy! Udało się! Mamy P M A, widzowie! Jak on się nazywa? Maszynowy Guna... Gunara. To jest jakiś pewnie nowy boss. Fiu! Boże, ile tu lutu. No, pierwszy raz udało nam się go mieć. Szybko to wszystko otworzę. Nie wiem, czemu chciałem rozwalić ten. Okej. To możemy wziąć zamiast tego i weźmiemy, napijemy się jednego biga i weźmiemy małe, jeżeli tu są jakieś potki. Okej. Bierzemy. Otwieramy szybko. A, przecież ja i tak tego nie potrzebuję. Dobra, są małe potki. Aha, ja od razu sześć dostałem z jednej. Dobra, szybko stąd zwijamy, żeby nikt mnie nie zabił. A więc... No, jak dla mnie bardzo fajny jest ten update, bo widać, że Epic musiało się postarać, żeby dodać taką miejscówkę. W szczególności, że jak, szczerze mówiąc, jak na update, który jeszcze jest w dzień wolny, to naprawdę tu lata tak mało osób, że nie wiem, jakby jak dla mnie kozak, bo Ja bym raczej tak szybko nie udałoby mi się tutaj czegokolwiek ogarnąć. A więc lecimy. O nie, na Tilted Towers mamy strefkę. Mamy dwa launchpady, a więc myślę, że nie będzie problemu z dolecaniem. Bardziej z przeżyciem będzie problem, ale to już... Najpierw pozbierajmy jakieś materiały z... Dobra, zabiję go tym. Spróbuję. Bijemy się, dawaj! Na P M, dawaj, no! Dobra, już nie miałem ammo, a więc uznałem, że to nie ma sensu, ale mamy... Dobrze, że wziąłem te potki, chociaż ta róża teraz nam by się bardziej przydała, ale dobra, nieważne. O, mamy trzy launchpady. Po co ja biorę te... Kurde, nie wiem, jak dla mnie yy, to jakoś taka... Ta miejscówka nie jest bardzo podobna do tej początkowej groty, bo tam może trochę się różniło, ale... Mm, yy, jakby mi się to bardziej podoba, bo jakby była taka podobna, to tak jakby ją usunęli, to byłby większy taki ból pewnie od większości graczy. A tak to można się ten... Yy, jakby nie stresować jakoś tym, nie denerwować. Bardziej te Tilted Towers to będzie ból, jak go, jak go usuną. A myślę, że to już... Że może to maksymalnie jeden rozdział być. W sensie, no, jeden rozdział to na bank będzie maksymalnie. A może nawet tylko jeden sezon, widzowie. Myślę, że ta grota to jest taka miejscówka... Ej, czekaj, te góry też się zmieniły chyba, co nie? Ja wiem, że to będzie taki nudny odcinek, bo tutaj dosłownie ja nie będę nic robić, tylko się kampić pewnie. Ale to dlatego, że ja po prostu dawno nie grałem w Fortnite'a i muszę mieć, muszę mieć przypomnienie jakieś od siebie. O, weźmiemy te klombo owoce, one dają chyba kewa, nie? Tak, one dają kewa. A więc sobie zbiorę. Po dziesięć, a więc wystarczy. Nawet jedna raz możemy zjeść. Okej. Nie jest źle. Nawet jak dla mnie to zarąbiście jest na razie. Przypłyńmy się trochę, będzie szybciej. Zbiorę jeszcze trochę maców po drodze.
Yy, I a propos tego, jak, dlaczego zmienił się kanał, to ogólnie zmieniłem nazwę kanału, bo uznałem, że yy, tak będzie lepiej. I zmieniłem nazwę kanału, dlatego że yy, jakby, mm, no po prostu i dlatego miałem też, tutaj mam właśnie nazwę w Fortnite, taką samą jak teraz jest kanał nazwany. A więc jakby właśnie, jakby kto, kogoś to interesowało, to tak, to jest dalej ten sam kanał co Kuku Kurczak, ale po prostu in, inaczej nazwany. O, mam, będziemy mieli jeszcze Spidermana. To już będzie w ogóle pogrom. To ja wezmę chyba sobie, wiecie, zamiast czego? Zamiast y, tych małych potek. Jeżeli w ogóle go znajdę tutaj. Dobra, znalazłem. Mamy. Świetnie. O, tutaj się zabili właśnie. Dobra, ja nie idę pod killer. Lecimy szybko Spidermanem do strefy. No to nieźle się ten... Nieźle poleciałem. Mam nadzieję, że nikt mnie teraz tu nie zabije. Jakoś szybko. Chcę... Mam plan taki, żeby w tej grze zabić chociaż jedną osobę z tego pistoleciku, albo przynajmniej przy tym zginąć. Nie? Ja wiem, że prędzej przy tym zginę, ale to już nie jest dla mnie ważne. Ważne dla mnie jest to, żeby zobaczyć, czy jakoś tak jest to bardzo jakieś mocne, bo jeżeli pewnie jak masz dobrego aima, to myślę, że tak. I to nie jest nic... Co? To nie jest y, żadna obraza dla P S a, ale gdybym grał na PlayStation, jak kiedyś grałem na PlayStation, bo kiedyś właśnie nagrywałem na P S cztery, nie? Y, to, to właśnie y, pewnie by mi lepiej z tego szło, ale to właśnie bardziej chodzi o to, że ja miałem wyłączony tego aim assista, nie? Tylko jakby mi się łatwiej strzelało, jeszcze nie jestem przyzwyczajony za bardzo. Kurde, biją się. Ja nie chcę, żeby... Dobra, zrzuciłem i się chowam. Nie. Tutaj naprawdę będzie kampa gaming, ale... Robię to po to, żeby nie był krótki odcinek, wiecie widzowie? Bo to będzie ostatnia gra, bo ona... Bo ja wyszedłem już z tej groty, nie? Polecę sobie tu. Oj, będę miał większy widok na to, jak się chłopy biją. I w razie czego mogę kogoś zlejzerować.
Znając mojego aima, to zamiast zlaserować kogoś, to tylko powiem, że tu jestem i żeby mnie zabił. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Na razie nikogo tu nie widzę. A więc to jest plus. Top dziesięć zaraz będzie. Jest dobrze. Jak dla mnie... O, muszę zniszczyć różne rodzaje kaktusów, a więc... Jeszcze jakieś mi zostały kaktusy, ale nie mam... O, pewnie tamte. O te, patrz. O tamte. Ciekawe, czy jak rozwalę je M-ką, to się zaliczy. Dobra, zrobiłem to. Już bez znaczenia, czy zginę, czy nie. Ważne, że zadanko jest zrobione, nie? O, tam są typy, biją się. Dobra, ja tam pójdę. Przecież mogą się nie bić, wtedy zginę, ale dobra. Dobra, top dziesięć i za trzy sekundy strefa kolejna. Która to jest strefa? Trzecia. Żon... Pis- maszynowy pistolet Gunnara. Zobaczmy. Niczym się nie różni od zwykłego. To jest taki po prostu zupgrade'owany jak dla mnie. O, chłopy tam się biją. Dobra, widzowie. Mam plan. Zaczekam tu jeszcze do top pięć. Dobra, nie zaczekam, nie zaczekam. Dobra, tu się chowamy, widzowie. Może nas nikt nie zobaczy. Dobra! Jak się bawić, to z przytupem. Czy jakoś tak. W sensie, jak się bawić, to mo- dobrze. Tak powiedzmy. A więc... Dobra, próbuję. Ucieka chłop. Chce mnie zostawić na pastwę losu. Nie ma! Co za człowiek? Nie, ja się... Obrażam na tego typa, nie? Nie, z takiego człowieka to się nie da, nie? Chłop mnie ograł, naprawdę. Dobra. Jakimś cudem żyję. Nie mam pojęcia jak, ale jakimś cudem tak żyję.
A dobra, już chciałem mówić, że ja tutaj robię no zero killi challenge, ale najwidoczniej nie. Leży. O, zabijam chociaż. Kurde, a mogłem zobaczyć, może on by zginął też z tego P M a i bym zrobił challenge, nie? Dobra, biorę to. To. Dobra, idą tu. Ja się schowam tu. Taki mam plan. O tak, i ja się tu schowam i zabiję każdego, kto tu przyjdzie z P M a. To jest dobry plan, widzowie. To będzie bardzo, ale to bardzo długi odcinek. Tu za murem się schowam. Nie, nie mam strefy. Widzowie, akcja. Żyjemy, widzowie. Chyba. Top pięć. Dobra, widzowie. Jak dla mnie to już jest udana gierka. Może nawet win. Z nowym mitykiem. Nie wiem, zobaczymy. Że ja jednego typa nie mogłem zabić w jednym, z jednym magazynkiem. Dobra, dobra. Ale siedzimy tu, czekamy. Mam nadzieję, że nikt tu mnie nie zabije, naprawdę. Nie wiecie, jak mi serce bije. Najważniejsze jest to, żeby rozegrać to mądrze i dojść do top dwa. Jak dojdę do top dwa, to już total jest yy, chill, bo wtedy to już nie, o nic się nie muszę martwić. Okej, okej, okej. <laughs> Ktoś używa Spidermana. On może wiedzieć, że ja tu jestem i chce mnie zabić. Ale miejmy... Biją się, dobra. Widzę to. Powiem, myślę, że to słaby pomysł na strzelanie z daleka, ale... Dobra, chowam się. I wracamy do siedzenia w boksie. W ogóle, widzowie, jak już siedzimy w tym boksie i w większości się nudzimy, pewnie wy, bo ten odcinek pewnie będzie bardzo nudny, chociaż mam nadzieję, że nie i że komuś chociaż się spodoba. Tam się bije. Dwóch.
Nie mam, nie będę miał strefy na bank, albo będę miał ją tak mega daleko, widzowie. W sensie, będę miał ją o tutaj pewnie, nie? Z moim szczęściem, nie? siedem, możemy zobaczyć, za pięć sekund. Boże, jak oni się chowają. Już piąta strefa będzie. Wiedziałem, widzowie! X D. Dobra, spróbujemy tam przejść jakoś po cichaczu, tylko że najgorsze jest to w tym wszystkim, że ja nie mam pojęcia, gdzie są inni. Zaraz mnie ktoś tutaj może chapnąć. Dobra, zostaniemy tu i zaczekamy chwilę. Dawajcie, zgincie, jedna osoba chociaż. Ja chcę, żeby się udało i żebym nie był jakiś, nie wyglądało na bycie słabym, chociaż i tak gram strasznie słabo w tym momencie, bo ja dopiero co odpaliłem gierkę, nie? Nie jestem w ogóle rozgrzany, a tym bardziej tym bardziej w ogóle, żebym jako, jakkolwiek dobrze grał po jakimś czasie nie grania w tobie jakoś bardzo dużo. A więc czekamy. Bo w Fortnite ostatnio to gram tak jakieś trzy gierki dziennie maksymalnie, a więc... Nie. Dobra, widzowie. Lepszy, lepszy. Ale prawie go zabiłem. Gdyby nie to, że chciałem go zabić z tego P M K, to bym wygrał z nim. Może. Dobra, widzowie. Nie będę wam pokazywać tych emotek co kiedyś, że wiecie, że zostawcie łapę w górę i suba z dzwonkiem, bo wiem, że to i tak zrobicie. Jedyne, co wam mogę pokazać, to jak mój skin bardzo ładnie robi do tej emotki. I dlatego go wybrałem, bo ja kiedyś się o tym dowiedziałem i teraz już zawsze pamiętam, nie? No jakbym chciał nawet, to bym wam nie pokazał tej emotki. Ale jeżeli... Jeżeli ty dorwałeś do tego momentu, to napisz w komentarzu yy, yy, kampo, kampionko, a dam ci serduszko. Tak. O, macie. Zostawcie łapę w górę. Dobra. I widzowie, to na tyle by było w tym o- dzisiejszym odcinku. E, łapki w górę, jak to przed chwilą powiedziałem, suby z dzwonem. I do następnego. Cześć i pa.